Witam wszystkich na kanale Huberta. 7:15. Wstałem, niedziela. Idziemy poganiać, a później wam trochę o nich opowiem. A jak widzicie, same się rwą trochę. Codziennie są ganiane. Zaraz wypędzę i spróbuję zgonić. Także co nieco wypędziłem. Tutaj, jak widzicie, już część się zerwała sam. Nie będę chyba wchodził na dach, coś tam zostanie młodych, bo ostatnio, słuchajcie, ganiałem 2 dni temu, brat mi złapał młodego żołobnika. O, jeszcze tam dużo jest tych młodych, ale większość to są młode. Złapał mi młodego żołobnika z przestrzałem jednym koroniatego. <clears throat> Także muszę trochę delikatniej te młode ganiać. Jak widzicie, już co nieco lepiej się trzymają w grupie, w kupie. Już mniej więcej ustaliły, na którą stronę, na skrzydło, na które będą chodzić. Jeszcze na dachu słyszę, że grucha jakiś stary, ale jeszcze w budzie jest dużo młodych. <clears throat> Jest jeszcze. O, zobaczcie, ile jeszcze siedzi na dachu, ale to większość to młode. Spadają, niech spadają. Część szpicuje. Część w ogóle cud, że się zrywa, no ale to jest dobrze. Zrywają się. Filmów nie ma, <clears throat> bo trochę zajęty jestem prywatnymi sprawami. O, zobaczcie, część jak się fajnie wybiła. Tam oczywiście wyszwan czerwony, ojciec bokiem sam, jak to zawsze on. Przyleciał też pasiaty. Pasiata wylotka zwykła, sparzyła się z żołobnikiem już. Nie mam bardzo czasu też na oglądanie tego kolegów youtuberów. O, no i to tak to ganianie wygląda. Mówię, jest jeszcze dużo, dużo tego. Jezu. No jeszcze jest sporo. O, tu właśnie ta pasiata chodzi. O. A nie, to mój młody, soryki, bo już mi się myli. W każdym bądź razie pasiata zwykła przyleciała i się sparzyła z żołobnikiem, nie łapałem. O.
Zgra się, będą dawać na jesień ładnie. Nie będę w tym roku dużo ich trzymał. A zaraz głodne są, nie mają co jeść. Ale tak jak mówię, codziennie są ganiane. Zaczyna to powoli fajnie wyglądać. Także wyćwiczymy. Może zrobię pauzę i pójdę im dać jeść, posypię i później dalej coś dogram. Dobra, posypane. Jedzą. Co tutaj wam powiedzieć? Czekajcie. Te młode się chowają. Jest coraz lepiej, zaraz pójdziemy. Zobaczymy. Także mówiłem, że żałobniczka złapał brat. Nie chodziłem, nie odbieram, nie chodzę. Mają zostać najmądrzejsze. Najpierw najmądrzejsze, a później się dopiero z tych najmądrzejszych przebierze, żeby były jeszcze w miarę wyglądające. Pasiata jest tutaj. O, tutaj chodzi zwykła pasiata. O, taka ona jest dość spora. Myślałem, że to samiec, a to już sparzyło się. Już się sparzyła z żałobnikiem. Na razie zostanie. Na razie zostanie. Dopóki się będzie latała i będzie się ganiała, to zostanie. A o, coś mi się z żałobnikiem stało. Właśnie dzisiaj spadł skrzydło. Czy uderzył w coś znowu, w siatkę albo coś. Ach, kurde. Może mu przejdzie. Młodych jest jeszcze trochę. Młodych jest. Takich o, sporaśnych jest. Tu są wyszłańczyki. A tu wyszłance mają czwarte jajka czerwone. Tutaj te nie mają czerwonych piórek, nie mają łezek, są ok. Są mniejsze. Są i takie. Tu są dwa przelociarze, za późno zobaczyłem, takie bardzo, już zostaną. O, zobaczcie, takie duże przeloty mają. Przestrzały, ale już zostaną, bo na walkę będą, a później się je wyrzuci. Tu mamy kolejne dwa. Tu mamy dwa, tu kolejne. Tutaj na dole są dwa, jeden bardzo duży, a drugi malutki skądś mi spadł i go podrzuciłem, ale oba, słuchajcie, karmią te rodzice, czyli bardzo dobre są do młodych, bo jeden był malutki, a drugi tego masłowego zaraz zobaczymy. O, kurczę, temu żałobnikowi coś się stało. Zwykłemu i to taki nawet widny.
Samica chyba, cholera jasna. O, zobaczcie, jak ciągnie skrzydło. I to dzisiaj, teraz. Niedobrze. Tu mamy kolejne dwa. Czepelek jest tylko jeden, to będzie piąty. Tu jest masłowy, tutaj mają kolejne jajka masłowe, także może coś się wylejnie. Tu taka malutka. Tu są fajne, widniutkie, bielutkie. Może nie jak u Sebastiana. Jak będzie oglądał, to pozdrawiam, ale też fajne, widne jak na żałobniki młode, to jak się zbierzą. Tutaj mamy mojego Rumunka, koka koroniatego. Szkoda, że ma przestrzały. Co jeszcze chciałem powiedzieć, moi koledzy wszyscy szczepią, zaczęli, a ja wręcz przeciwnie. Odchodzę od tego, od wszelkich lekarstw, od wszelkiej chemii, od wszelkich preparatów, które mają gołębia na opakowaniu. Kończę z tym. Zobaczymy, jak to będzie. Może nie będzie tak źle. Jakieś pojedyncze padnięcie może być, ale mam nadzieję, że jak się nie będzie już teraz znosić, się będzie w miarę dbać o nie, to nie powinno chorób za dużo być. Teraz na dzień dzisiejszy z chemii to dostają tylko zakwaszacz i to też chyba co trzeci dzień już. Nie codziennie. Ale za to po prostu nie wiem. Już chyba mam dość tego, bo to tak na wszystko lekarstwo, na wszystko lekarstwo, to po prostu też nic nie robić, tylko leczyć te gołębie. Jakoś tysiące lat się ich nie leczyło i żyły, to może i tym razem jakoś będą żyły. Nie wiem, straciłem już jakoś tam do tego leczenia z nimi, z tymi lekarstwami, ciągle coś tak na to, na tamto, na sramto. Człowiek sam tak o siebie nie dba, jak o te gołębie, ale to chyba się trzeba, to się mówi, nie dajmy się zwariować. We wszystkim trzeba zachować umiar. No i to taka sprawa właśnie jest. No i mówię, filmów nie ma, bo trochę zająłem się swoim życiem prywatnym. Bardziej niż gołębiami. W tygodniu to praca. Po pracy wiecie, co mam co robić i także gołębi nie ten. Trochę poganiałem, jest zdrowie. Będziemy na jesień ganiać, to się będzie więcej nagrywać, a na razie to tylko tyle, tak krótko, bo mówię, nie ma, nic się nie dzieje zbytnio.
I koroniate kosmate też latają w górze. Wszystkie. Ta para też się gania, no. Ale niestety nic tam młodych nie wychowałem. Spod nich trzeba by było zabierać jajka. Może jak dożyją do następnego roku, to się będzie zabierało jajka. Dobra, nie przedłużam. Dzisiaj taki krótki film, tylko wstawię, że żyje, gołębie żyją też, wszystko jest dobrze, wszystko jest ok. Dobra, pozdrawiam wszystkich. A, jeszcze chciałem powiedzieć, że tych kolegów youtuberów też za bardzo nie oglądam, bo mówię, no nie mam czasu, ta bieda tutaj żyje. O, co to na filmie którymś pokazywałem, żyje. Nie jest, dalej jest bieda, ale żyje. Energię ma. Żyje i chce żyć. Wcale nie zwraca na mnie uwagi. O, poleciał. No i tak, ziemia porównana, już zupełnie to inaczej wygląda. Dobra, niech latają. Trzymajcie się, dużo zdrówka.